Cześć, z tej strony Tomek i witam Was na kanale Pod Kontrolą. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak ćwiczyć swoje umiejętności latania dronem F P V. Na początek proponuję ćwiczenie zawisu, jest to podstawa do latania takim dronem. Później w przypadku awaryjnej sytuacji czy zwykłego lądowania używamy tej umiejętności do delikatnego opuszczenia drona na ziemię. Gdy opanujemy zawis, następnym krokiem jest próba przemieszczenia drona w kontrolowany dla nas sposób. Najlepiej wyznaczyć sobie punkty i próbować jak najprecyzyjniej oblecieć wyznaczoną trasę. Po opanowaniu podstawowych manewrów spróbuj swobodnie polatać w bezpiecznej odległości od siebie. Pamiętaj, żeby nie odlatywać za daleko, można przez to łatwo stracić orientację drona. Jeśli już wiesz, jak zachowuje się Twój dron, przyszedł czas na oblatanie go w goglach. W tym przypadku proponuję położyć drona w bezpiecznej odległości od siebie, uzbroić go i delikatnym ruchem przepustnicy oderwać go od ziemi. Tak jak wcześniej, spróbuj polatać w wyznaczonej przez siebie strefie. Ważne, żeby daleko nie odlatywać, ponieważ Twoja okolica z nieba może wyglądać zupełnie inaczej niż ta, którą znasz z normalnej perspektywy.
Gdy opanujesz podstawowe umiejętności latania dronem F P V, możesz zacząć ćwiczyć loty z akrobacjami. A tymczasem zapraszam do obejrzenia krótkiej prezentacji z lotu. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca i zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Bardzo to motywuje do dalszej pracy. Pozdrawiam.